Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dziś chciałam Wam zaprezentować albumik komunijny, który wykonałam w ostatnim czasie. Jest to albumik wykonany z papierów Lemon Craft dla chłopca, dlatego też starałam się, by było to tak bezkwiatowo, o tak bym to powiedziała. I tak na okładce mamy papier w deski, jeden arkusz. Grzbiet wykończyłam tapetą i koronką. Na arkuszu papieru zrobiłam poprzez maskę takie liście pastą śniegową i pomieszaną z farbą. Polecam ten sposób. Ładnie wygląda. Tu mamy taką serwetkę dość dużą. Wszystko jest wyembosowane przezroczystym pudrem. <clears throat> Tu mamy napis Pierwsza Komunia Święta, dwie serwetki i taką komunijną serwetkę, boże, tekturkę. Na grzbiecie też mamy taką drobną tektureczkę, krzyżyk. Ona też jest pomalowana, wyembosowana, żeby tak się nam ładnie, fajnie prezentowała. Z tyłu jest gładki, bardzo ładny papier, podobał mi się bardzo. Wiązane na wstążkę i na koronkę. Cały albumik jest wytuszowany na niebiesko, na błękitno, by pasował ogólnie do stylistyki też papierów, <clears throat> a baza jest biała. Album dzieli się na dwie części. Tutaj mamy koronkę, tak na zewnątrz przyklejoną. W albumie mieszczą się zdjęcia 10 na 15 i 13 na 18. Tu mamy tektureczkę, tekturkowo już całkiem znana tektureczka, bardzo ładna. Tu mamy taki kielich z hostyjką, nieduży. Album przeznaczony jest na dosłownie kilkanaście zdjęć takich najważniejszych z rodzicami chrzestnymi, z rodzicami, takie z księdzem, takie ważne zdjęcia. Przechodzimy tutaj, otwieramy i tak, tu mamy miejsce na zdjęcia, albo można sobie wkleić mniejsze zdjęcia docięte, albo duże 13 na 18 i tutaj też mamy liście zrobione przez maskę. Tutaj mamy książeczkę na zdjęcia 13 na 18, mamy liście, Nie wiem, czy będzie to widać, ale ta maska, ta struktura fajnie się mieni. Jest to farba połączona z pastą śniegową. Polecam wypróbować. <clears throat> Książeczka odwiązywana na kokardkę i miejsca na 4 zdjęcia, bo tutaj nie liczę, raczej to tak ozdobnie. A z tej strony mamy klapkę do góry. Każda klapka wykończona jest koroneczką. I tutaj mamy niewklejoną matę. Postanowiłam, że daję tutaj możliwość zadecydowania właścicielowi, jak chce te zdjęcia powklejać. Tu można wkleić dwa mniejsze zdjęcia docięte albo jedno duże. Tu mamy tektureczkę kolejną, wklejoną matę 10 na 15. Otwieramy i mamy liście przez maskę zrobione. I też można zrobić albo małe zdjęcie wkleić, albo duże, zasłaniając część liści. I tu na środku dałam dużą matę. No takie, wydaje mi się, najważniejsze zdjęcie, czyli z rodzicami. Tutaj jeszcze dodatkowo przykleiłam takie półperełeczki, żeby wykończyć tą koronkę tutaj na papierze. Bardzo mi się to spodobało, jak to wygląda. I w ten oto sposób prezentuje się ten albumik. Koniecznie piszcie mi, jak się Wam podoba. Mam nadzieję, że osobie obdarowanej się spodoba, że będzie przydatny, że będzie wspaniałą pamiątką tego wydarzenia. Ja się z Wami już żegnam. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Pa, pa, do zobaczenia.